Pędzimy dalej.
Podróż po krainie przyjemności i natury zaczyna się od puszystego serka Almette. Polskie mleko, sto procent naturalnych składników. Mmm, pyszne. Almette. Przyjemność z natury.
Codziennie łatwo na wynos w Pizza Hut. Easy dla kieszeni, easy zamawianie i pyszne jedzenie. Take it easy w Pizza Hut. Chcesz już.
W mieście małych grzeszków każdy może być sprawcą zgagi, więc zamiast winnego znalazłem rozwiązanie. Famotydyna Ranigast działa szybko i długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Back to School. Prawdziwy egzamin. W niedzielę o szesnastej pięć w T T V.
Bopon przedstawia ogród mistrzowski, wiszący, wysmakowany, pachnący. Są różne ogrody, ale wszystkie potrzebują tego samego. Nawozy Bopon do każdego ogrodu.
W kinie doceniam prawdziwe emocje.
Na boisku pilnuję czystej gry.
W kuchni poszukuję autentycznych smaków.
Ale w internecie jest to trudniejsze.
W internecie wobec informacji też trzeba być sędzią. Dezinformacja jest jak bramka strzelona ze spalonego.
Więc jeśli coś we mnie wzbudza emocje, daję sobie czas. Może ktoś specjalnie chce mnie zagotować, bym uległa manipulacji.
Filtruj informacje.
Sprawdzaj ich źródła.
Nie masz pewności? Nie udostępniaj.
Postaw na czysty przekaz.
Oto prawdziwy artysta.
To płótno, na którym będę malować.
Wie, co czyni dzieło sztuki. Barwa.
Zielony, niebieski, blisko siebie.
Forma.
Abracadabra. Uwielbiam bawić się takimi złudzeniami optycznymi.
Światłocień.
Po prostu lśni.
Struktura.
Pionowe linie ciągną to wnętrze do góry. Ładna kompozycja. Będzie harmonia.
Będzie się tu działo.
Zobacz, co zmaluje tym razem. Zgłoś remont. Jutro o dwudziestej w H G T V.
Kupiliśmy hotel z tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Mamy ścisły termin, ograniczony budżet. Jestem w ciąży. No to do dzieła. Pójdzie gładko. Woda jest wszędzie. Odcięli prąd. Było blisko załamania. Dobra energia sprawi, że hotel będzie miał świetny klimat. Będzie super.
Nowy program Ratując teksańskie domy. Wielkie otwarcie. We wtorek o dwudziestej pierwszej dziesięć w H G T V. Przywraca wnętrzom dawny blask.
Chcę zmieniać domy i sposób myślenia domowników.
Tworząc przestrzeń pełną nowej energii. Nowy program Remont życia. W czwartek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w H G T V.
To były pasjonujące występy na żywo. Poznaliśmy pierwszych finalistów.
To jest właśnie jakość Mam Talent.
Występ godny finału.
Trzeba być naprawdę szaleńcem, żeby robić takie rzeczy. Masz ogromny talent.
Kto teraz zachwyci Polskę i wywalczy sobie miejsce w wielkim finale? Na żywo drugi półfinał Mam Talent. W związku z żałobą wyjątkowo dziś o dziewiętnastej pięćdziesiąt w T V N.
Nowa koronka Intimissimi. Ultra komfort, ultra miękkość, ultra doskonałość. Biustonosze do miseczki F.
W twojej głowie po Allegrze podczas godzin szczytu.
Świetnie, alergia, korek. Zaraz jeszcze wjedzie zmęczenie.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę.
No oczywiście, droga jest prosta, kiedy mamy Allegrę.
Bo Allegra nie zaburza koncentracji, więc możesz po niej siąść za kierownicą. Allegra działa szybko i przynosi ulgę w alergii aż do dwudziestu czterech godzin. Allegra to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dzielny rycerz zawsze uratuje uśmiech księżniczki. To jest świetne, a to jest pyszne.
Pyszne sery Hochland wywołują uśmiech u każdego. Hochland to jest pyszne.
Czego się nie spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, w sensie, w sensie to mnie zatrudniono, to Miki przedstawił mi Wieśkę.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Grzybicza infekcja intymna? Weź Pirolam Intima Vag. Wystarczy jedna aplikacja. Działa przez trzy dni. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertek efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak znaleźć swój szczęśliwy dom? Wejdź na otodom kropka p l, skorzystaj z eksperckich porad i ciesz się najlepszym wyborem. Otodom. Adresujemy marzenia.
Tani weekend w Biedronce zbliża się, a promocji co niemiara już czeka cię.
Okazja na majówkę. Do soboty. Świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo. Kraina Mięs Megapaka trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. A do niedzieli polskie pomidory malinowe układane na wagę dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. Oraz ketchup Pudliszki siedem czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch. A wszystkie lody Kaktus dwa plus jeden gratis. Biedronka.
Bopol przedstawia ogród mistrzowski, wiszący, wysmakowany, pachnący. Są różne ogrody, ale wszystkie potrzebują tego samego. Nawozy Bopol do każdego ogrodu.
Milo!
Jeden smaczny AdTab. Jeden miesiąc ochrony. Żegnajcie kleszcze i pchły. AdTab, tabletka na kleszcze i pchły dla psów. Łatwo pokochać, łatwo ochronić.
AdTab.
Oto pani pyszna szarlotka. Do tego koniecznie porcelanowy talerzyk i widelczyk, żeby wyszło ze smakiem.
Szarlotka? Naciska się i wychodzi.
Łap smakowite ciacha stópki. To Łowicz.
Wychodzi ze smakiem.
My Polacy jesteśmy mistrzami grilla! A wiesz, jak to się zaczęło? Polakus Grillus jako pierwszy opanował posługiwanie się kotlinem. Na dworze Władysława Grilleły zawsze królował kotlin. Ketchup Kotlin grał też pierwsze skrzypce na grillach czwartkowych.
Poezja.
Twoja kolej, mistrzu! Kotlin zmienia grilla na lepsze.
Od pokoleń naszą siłę czerpiemy z ziół. Amol. By zapomnieć o niestrawności. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pijesz owoc i jesteś gotowy. Pierwszą z pięciu porcji masz z głowy. Szklanka owoc jak jeden do jeden. Jeden z pięciu owoców dziennie. Pijesz owoc, pijesz porcję, sok do śniadania, to proste.
Lancome. Rewolucja w pielęgnacji z retinolem. Nowość Renergie C R X Triple Serum Retinol. Po raz pierwszy czysty retinol w połączeniu z czystą witaminą C i peptydami. Dwa razy szybsze działanie niż sam retinol. W stu procentach odnowiona skóra. Redukuje zmarszczki. Ujędrnia skórę. Zmniejsza widoczność porów. dziewięć na dziesięć kobiet doświadczyło najlepszej kondycji swojej skóry. Nowość Renergie C R X Triple Serum Retinol. Lancome.
Sponsorem programu jest producent Voltarenu Express Forte, kapsułek na ostry ból pleców.
Sponsorem programu jest SodaStream, producent domowych ekspresów do gazowania wody.
Ostatnia nieruchomość znajduje